Studenci naszej akademii będą to studenci kierunków medycznych, pielęgniarstwa, jak i fizjoterapii. My chcemy wyjść tutaj z szeroko pojętą profilaktyką. Studenci fizjoterapii będą proponować tutaj wiedzę na temat prawidłowej postawy ciała, zaczynając od wieku dziecięcego, skończywszy na seniorach. Niemniej, następnie, jeśli chodzi o studentów pielęgniarstwa, będziemy chcieli mówić troszeczkę o profilaktyce chorób cywilizacyjnych, dość groźnych. Mówimy tutaj o chorobach układu krążenia. Będziemy uczyć samokontroli wykonywania badań glikemii, która tak naprawdę jest potrzebna nie tylko cukrzykom, ale każdemu z nas.
Wielkopolskie Samorządowe Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego zaproponuje mieszkańcom e, mm, takie trzy stoiska. Jedno z nich to będzie stoisko opiekuna medycznego, e, na którym będzie pomiar ciśnienia i takie wszystkie e, informacje dotyczące profilaktyki codziennej. Podolog, który będzie się zajmował e, profilaktyką stóp, e, higieną stóp i takim szeroko zakrojonym też e, myśleniem o tym, jak dbać o stopy, które nas noszą całego dnia, każdego dnia. Technik masażysta, który będzie wykonywał masaż relaksacyjny dla oczywiście chętnych. Miejmy nadzieję, że będzie ciepło.